Cztery lata w krypto różni się tym od czterech miesięcy w krypto, że już widzisz, że pewne, pewne rzeczy przychodzą tak jak pewne panny. Te same, ale w innych sukienkach. I mówię tutaj o czymś, o czym mówiłem kilka dni temu. Tak jak pisałem w poprzednim razem o Amplu, kiedy był on w okolicach trzech dolarów, teraz jest w okolicach sześćdziesięciu centów. Gdybym miał się zainteresować Amplem, to byłby właściwie ten czas. I gdy zrobiłem pierwszy raz film o Amplu, i to było dwudziestego, czyli raptem osiem dni temu, dziewięć dni temu, dziesięć dni temu. Dobra, dzisiaj jest trzydziesty. Dzisiaj jest trzydziesty, czyli jaki dzień? Czwartek? Czwartek, okej. A więc kiedy zrobiłem ten film o Amplu, Ampl był w okolicach dwa siedemdziesiąt za Ampla i wszystko, co powiedziałem tutaj w tym filmie, to jest to, że gdybym miał się zainteresować Amplem, to byłby to moment, kiedy Ampl jest w okolicach dolara, a nie w okolicach trzech dolarów. To było coś, co powiedziałem, za co dostałem tutaj sporo właściwie, sporo takiego wyrzucania na mnie różnego rodzaju swoich przemyśleń. Marcel, kompromitujesz się, omawiasz zagadnienia bez jego zrozumienia. Otóż wcale nie. Bardzo dobrze rozumiem, na czym to wszystko polega, ponieważ moje cztery lata dały mi już tyle doświadczenia, że wiem, jak to działa. I teraz, tak samo teraz, gdy widzimy filmy z zielonymi seledynowymi napisami kupuj bitcoina w tej chwili, a jest jedenaście tysięcy. Ja wiem, czy to jest w tej chwili, w tej sekundzie okazja? Ja bym powiedział tak, jeżeli kupujesz bitcoina długoterminowo i masz zaplanowane, że kupujesz go regularnie za jakąś tam malutką sobie kwotę, bo kumulujesz go, to nie ma znaczenia cena. Ale gdy ktoś próbuje ci strzelić, że to jest ten czas, kiedy musisz go kupić, a to już bym w tym momencie się zastanowił, czy to jest ten czas, czy nie. Podobnie jest właściwie ze wszystkimi takimi rozrywkami, jak hex, jak ampl i jak inne rzeczy. A więc, um, tak jak napisałem w moim tweetie tutaj, jeżeli miałbym myśleć o Amplu, Ampl jest sześćdziesiąt centów teraz, więc jeżeli już, to jest właśnie, to by był ten czas, kiedy warto by... Wow, jakbym ducha zobaczył. Feniks. Ale mnie tutaj wystraszył, aż się, aż się przestraszyłem, że znowu się cofnąłem w czasie. Okej. Dobra, później za chwilę przeanalizuję, co tutaj Feniks pisze. Możecie w międzyczasie przeanalizować, patrząc na mojego, <laughs> na mojego Twittera. Ale Feniks się obudził. Feniks z popiołów. Czy w tą, czy w tą stronę, czy w tą stronę. Zobaczymy Feniks. Um, tak czy tak, dobrze widzieć, że, że Feniks się uaktywnił znowu. Gdzieś, gdzieś widzicie, gdzieś po prostu popiół opadł, zaczęły promienie słońca wyskakiwać i Feniks się rodzi z popiołów wraz z Bitcoinem. Całkiem nieźle.
No, ale wracając właśnie do naszych altcoinów. Otóż cały ten rynek to jest jedna wielka okazja i służy on do drukowania, do drukowania naszej kasy, czyli do drukowania naszej wartości, którą w tym momencie lokujemy w swoje ulubione, swoje sprawdzone, w swoje najbardziej y, przeanalizowane projekty, które jesteśmy pewni, że wiedzą, co robią. O, X R P wróciło na trzecie miejsce przy dwudziestu czterech centach raptem tylko. A więc, pomimo tego dodruku Tethera. Do dodruku Tethera zaraz przejdę, bo tam sporo tych Tetherów się pojawia na rynku w tej chwili, trzysta milionów, sto osiemdziesiąt milionów dodrukowane i zaraz sobie powiemy, o co z tym wszystkim również chodzi. A więc altcoiny dla mnie to jest drukarka bitcoina, czyli zarabiasz na altcoinach i co możesz, pakujesz w bitcoina. A bitcoin, jeżeli, jeżeli ciągle nie, nie, nie jesteście przekonani, zobaczcie mój wczorajszy, wczorajszy odcinek. E, To nie jest szklana kula, że my próbujemy coś wywróżyć. Naprawdę ludzie, którzy żyją z analizy tego, w którą stronę, gdzie i jak podąża wartość i pieniądze, są przekonani, że to jest ten kierunek. A więc alty to jest inaczej drukarka do bitcoina i do naszych sprawdzonych projektów. Więc pomiędzy tym wszystkim, pomiędzy tym wszystkim, Bitcoinem, Ethereum, X R P, takimi sprawdzonymi projektami, możemy sobie dodać do tego parę swoich takich bardziej spekulacyjnych projektów, jak moim zdaniem Cardano, moim zdaniem VeChain. Chainlinka się pozbyłem, pozbyłem się Chainlinka przy ośmiu, ośmiu dolarach i znowu zrobiłem z Chainlinka, zrobiłem po prostu tylko i wyłącznie drukarkę do, do Bitcoina, ponieważ jak pamiętacie, mówiłem, kupiłem Chainlinka w momencie, kiedy sto procent kupiłem go za Bitcoina i w momencie, kiedy e, za Bitcoiny, powiedzmy, albo za ilość Bitcoina, żeby ktoś nie myślał, że mówię dosłownie, i po prostu w momencie, kiedy to sto procent na tym Bitcoinie zarobiłem, po prostu switchnąłem, czyli przeskoczyłem z powrotem w Bitcoina. I takie jest, takie było moje, takie było moje założenie. Hexa zrobiłem w ten sposób, że jak pamiętacie, kupiłem heksy za Ethereum, a później część tych heksów zamieniłem z powrotem, z powrotem na Ethereum. Co o czym mam, o, o czym mam osobny odcinek. Teraz, jeżeli miałbym się przyglądać amplom, gdzie na początku jakąś malutką część wrzuciłem sobie tam w ample, żeby po prostu przetestować, zobaczyć jak co, jak się na Uniswapie działa to wszystko i tak dalej, to w tym momencie W tym momencie sobie patrzę i okej, Ampl ma być stablecoinem w okolicach dolara, więc prędzej czy później będzie w okolicach dolara, więc jeżeli mógłbym go chapnąć poniżej dolara w okolicach sześćdziesięciu centów, czy nawet poniżej sześćdziesięciu centów, to myślę, że takie swoje pięćdziesiąt procent jestem w stanie na nim zrobić, czekając spokojnie przez miesiąc czy przez ileś, po to, abym z powrotem odebrał swoje, swoje i tutaj znowu, czy wchodzę z Ethereum, czy wchodzę z Tetherem, czy z czymkolwiek innym. Pamiętajmy jedno, jeżeli używacie MetaMask, to w MetaMask, jeżeli przechodzicie w Uniswapie, jeżeli przechodzicie z Ethereum do Ampla poprzez Uniswap lub z Ampla do Ethereum poprzez Uniswap lub w Uniswapie używacie Tethera, czyli z Tethera do Ampla lub z Ampla do Tethera, to tam jest dwie opcje. Pierwsza rzecz, że jest tak jakby was aprobuje do tego, że możecie, czyli szuka wam tego, tej wymiany, a druga rzecz dopiero wymienia, więc nie wystarczy kliknąć raz, tylko wtedy, kiedy klikniecie raz, czekajcie, wejdę na Uniswap, zobaczę, czy, czy uda mi się to znaleźć, czy mi już gdzieś to... Ok, ja nie mam tego, ponieważ właściwie wymieniałem przed chwilą rano, więc, więc już nie mam tego przycisku, ale tutaj mamy jeden przycisk, tu mamy drugi przycisk i w momencie dopiero, kiedy naciskamy swap, czyli zamień, wtedy dopiero zamieniamy, bo wydaje mi się, że niektórzy z Was, z tego co czytam, wasze komentarze lub problemy z Uniswapem mają taki, że nacisną ten lewy przycisk, który jest podświetlony na różowo, tam pisze, że coś tam jest zaaprobowane i oni myślą, że wymienili. Otóż nie wymieniliście. Dopiero teraz możecie wymienić, kiedy naciśniecie swap i dopiero potwierdzicie tutaj w wyświetlonym okienku MetaMask, że zatwierdzacie transakcję, dopiero wtedy wam, e, wtedy wam wymienia. A więc wracając, wracając do tematu, jak widzimy, a prosta sprawa, dwa siedemdziesiąt jeden było dosłownie dziesięć dni temu, teraz mamy sześćdziesiąt centów, więc jeżeli mielibyśmy się zainteresować tym, to myślę, że teraz to jest ten moment, żeby po prostu sobie to rozkminić i zainteresować się. Nie wskakujmy, nie bądźmy w gorącej wodzie kąpani, nie, nie rzucajmy się na wszystko od razu, przemyślmy temat i wtedy dopiero, i wtedy dopiero i po kolei. Pamiętajmy, że krypto to są takie jedne wielkie cykle i te cykle to jest bardzo prosty cykl. Jeżeli ten cykl zrozumiecie, a tak po paru miesiącach, latach już na pewno ten cykl załapiecie, to jest taki. Najpierw idą alty, potem idzie Bitcoin i główne projekty, potem alty zostawia z tyłu i potem znowu ludzie z Bitcoina i innych projektów wyskakują z powrotem w alty, czyli w te takie mniej znane projekty, ponieważ wydaje im się, że spróbują złapać jakiś jeszcze projekt, który da im te sto, dwieście, trzysta, tysiąc procent. A więc Dużo projektów jest, które absolutnie ciągną po podłodze, że tak powiem, ogon, pomimo tego, że są dobrymi projektami, bo inne, które mają więcej dzwonków i światełek i błyskotek, zabierają tą uwagę tym projektom. I takim projektem między innymi właśnie jest X R P, który po podłodze szoruje non-stop. Dobry projekt, ale ciągnie po podłodze. Takim projektem między innymi jest też tutaj przez nas, przynajmniej przez część z nas lubiane Nano, które również ciągnie po podłodze cały czas ogon, pomimo tego, że jest dobrym projektem, ale brakuje tych dzwonków i błyskotek i tego wszystkiego, co by zwróciło uwagę. A w tym samym momencie właśnie takie projekty, które zaczną nam pokazywać jakieś tam błyskotki, nagle wyskakują. Ale koniec końców e, wszystko polega na tym, aby wykorzystać okazje, które są do wykorzystania, do tego, aby później z tą wykorzystaną okazją ulokować się gdzieś w odpowiednim miejscu. I pamiętajmy, że okazje są tylko okazjami. To nie jest coś, co jest długoterminowe. To nie jest coś, co jest, będzie zawsze. Bo w krypto mamy takie, tak jak normalnie w życiu mamy cztery sezony, w krypto mamy dwa sezony. Sezon altów i sezon bitcoina. I znowu sezon altów i sezon bitcoina. Sezon altów i sezon bitcoina. Tyle, że nie jest to co sześć miesięcy, co rok, a czasami trwa co dwa lata, co trzy lata, co cztery lata. Więc zaczyna się po prostu w tej chwili, zaczyna się taki, taki przedsezon. I jeszcze nie wiem, czy to jest, jeszcze nie wiem, czy to jest właściwie teraz sezon altów, czy mieliśmy taki malutką wiosnę u altów, po to, żeby mieć teraz takie ciepłe lato u bitcoina, a potem będziemy mieli nagle duże lato u altów, po to, żeby mieć potem jeszcze większe lato u bitcoina, ale to, tak to wszystko tutaj właściwie mi podchodzi pod, pod moją, moją strategię w tym wszystkim. Jeszcze niedawno pisaliśmy i rozmawialiśmy na wszystkich kanałach, nawet jak słyszeliście, nieważne z kim rozmawiacie, czy na którym kanale jesteście, czy jesteście u mnie, czy jesteście u kogokolwiek innego na kanale, pisaliśmy o tym, czy sezon altów nadchodzi, czy będzie sezon altów w tym roku. Altów, czyli coiny, czyli tokeny, które są alternatywne do bitcoina. I ja wiem, że jak mówimy alty, to nawet Ethereum i X R P powinno być alternatywne do bitcoina, ale ja uważam tą pierwszą trójkę jako, że tak powiem, um, żelazna trójca, a potem wszystko resztę to są alty. A więc czy sezon altów nadchodzi? Takie było nasze zastanawianie się. I owszem, tak po cichu, bez żadnego, że tak powiem, hałasu, ten sezon altów nagle wkradł się do nas i nagle zobaczyliśmy, jak tam Chainlink zaczyna szaleć, jak inne projekty zaczęły szaleć, VeChain, Cardano. Może to też związane z tym, że właściwie osiągały następne stopnie swojego rozwoju, ale w tym samym momencie pojawiły się inne projekty, które miały najróżniejszego rodzaju ciekawostki, takie jak hex, o którym mówiłem.
I o heksie bardzo mało osób mówi o heksie, ale ja wam powiem, że hex jest jeszcze innym, inną rozrywką w świecie krypto. Zupełnie inną niż ampl, zupełnie inną niż jakiekolwiek inne rozrywki. Hex jest zupełnie innym tworem. I dużo razy o heksie mówiłem i cały czas o heksie, że tak powiem, od czasu do czasu wspominam, ponieważ jakby nie było, sporo tych heksów, sporo tych heksów miałem i mam ciągle, sporo mam zamrożone na stakingu. Niektóre będą wolne dopiero za rok, niektóre będą wolne dosłownie za miesiąc. I tak patrzę na tą cenę heksa, która, która jest, kręci się w okolicach pół centa, nawet trochę przeskakuje po, powyżej pół centa, ale gdy mówiliśmy, że można było kupić za jedną dziesiątą Ethereum, można było kupić nawet i dwieście tysięcy heksów, no to to robiło, to teraz robi to wrażenie. Jeszcze niedawno hex był po zero zero trzy, teraz jest po zero zero sześć, czyli sto procent w ciągu dosłownie, w ciągu dosłownie chwili. Hex moim zdaniem to nie jest coś, co się zatrzyma w tym momencie i, że tak powiem, zjedzie w dół. Moim zdaniem hex e, w tym roku skończy się drukarka hexa, bo nie wiem, czy wiecie, ale hex cały czas drukuje nowe heksy i do końca roku będzie drukował nowe heksy. Aż na koniec roku drukarka hexa się zatrzyma i już tylko i wyłącznie będziemy mieli heksy, które są ze stakingu, czyli ze stakeowania heksa. Koniec, koniec z większą ilością heksów. I ten staking będzie na, na jakimś poziomie chyba trzech procent, trzech i pół procenta, a więc bardzo, bardzo niski dopływ nowych heksów. A co ciekawe, jak przeglądam sprawy związane z heksem, to sporo tych heksów jest zamrożone właśnie na, na stakingu na długie lata, nawet na dziesięć lat, na pięć lat, na, są tam nawet na piętnaście lat pozamrażane heksy. Więc ludzie po prostu kupują, wrzucają to w staking i sobie myślą, a tam za pięć lat zobaczę, co z tego będzie. I to jest na przykład moim zdaniem trochę dziwne podejście do tematu, ale trochę też takie, bym powiedział, jeżeli komuś nie zależy na jakiejś kwocie i może sobie ją zamrozić na ileś tam, to dlaczego nie? Temat jest taki, że w każdej chwili można odmrozić te heksy, tylko że płaci się oczywiście karę za odmrożenie. Ale wracając do, wracając do e, ogólnie do wszystkich altów i do tego, o czym chciałem powiedzieć, to jest to, że e, alty są po to, aby zarabiać w krypto. To jest, to jest moje zdanie. Zarabiać i zamiast odkładać Fiaty w krypto, to co zarobimy w altach, odkładamy właśnie w swoich projektach. Pomiędzy tym wszystkim oczywiście, i tutaj już mnóstwo razy mówiliśmy, pomiędzy tym wszystkim musimy jeszcze rozróżnić skamy, które się pakują i podszywają. I znowu powiem, że to jest skamy, to są znowu te same panny, tylko w innych sukienkach. Więc w momencie, kiedy raz już tańczyłeś z jakąś, to już porozpoznajesz, o co chodzi. Więc skamy to są w tym wszystkim następne takie podszywające się pod coś dobrego projekty, które w pewnym momencie próbują nas, próbują nas zwabić i na końcu niestety, na końcu niestety dostajemy po tyłku. Pamiętajmy o tym, że <clears throat> wszystkiego rodzaju, wszystkiego rodzaju skamy, które już przerobiliśmy, począwszy od OneCoina, słynnego BitConnecta, Cloud Tokena, te arbitrażowe skany, czy jakiekolwiek inne teraz mi już do głowy nie przychodzą, to wszystko nauczyło nas bardzo jednej ważnej rzeczy, że jeżeli coś um, zaczyna być um, zbyt piękne, aby było prawdziwe, a do tego wymaga od nas oddania swoich kluczy, oddania swoich krypto, hej, daj mi tutaj, ja ci przetrzymam to, popatrz, jak jestem piękny, dam ci za to więcej, to oczywiście wszyscy, wszyscy już wiemy, że to jest, że to jest jeden wielki scam. I nieważne, kto co mówi, tak do tego powinniśmy podchodzić. Jedną z takich rzeczy jest choćby te reklamy, które non-stop się na YouTubie wyświetlają. Wyślij mi pół Ethereum, ja ci odeślę dziesięć Ethereum. No, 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 no kto o zdrowych zmysłach by w takie coś wierzył? Ale wiecie co? Niech sobie te reklamy lecą. Niech te reklamy lecą. Niech ci, co płacą za te reklamy, niech płacą. Może w końcu zaczną płacić więcej za reklamy, niż yy, zarabiać na tych reklamach. Wtedy te reklamy same znikną. Prosta, prosta sprawa. I teraz tak na zakończenie jeszcze tylko powiem, że pan Jan tutaj pisze, że ma sześćdziesiąt siedem lat i krypto to jest coś pięknego, co się wydarzyło w jego życiu. Normalnie aż, aż nie wierzyłem, jak czytałem ten komentarz. Naprawdę coś świetnego. Pan Jan napisał, że krypto to jest coś pięknego, co się wydarzyło w jego życiu. Jest w krypto, e, dzięki między innymi mnie. Dziękuję bardzo, panie Janie. I oczywiście nie może zrozumieć młodych ludzi, którzy, którzy wręcz gonią za tym prawdopodobnie swoim jakimś króliczkiem do tej króliczej nory, którą jest, którą jest podążanie za kopaniem tych fiatów, a nie i poświęcają temu sporo czasu, a prawdopodobnie w momencie, kiedy coś mają w rękach, nie poświęcą tego czasu, aby zastanowić się, hej, zanim wydam to coś, co zarobiłem, co poświęciłem tyle czasu, co zarobiłem, zanim wydam to coś, może bym poś- powinien poświęcić trochę czasu, żeby zobaczyć, czy można z tym coś jeszcze więcej zrobić. Więc panie Janie, Gratu-, gratuluję. I zauważcie, pan Jan, sześćdziesiąt siedem lat, zwracam się z szacunkiem, tak jak powinienem, pan Jan. Więc nie mam problemu powiedzieć do kogoś, panie Janie, jeżeli ktoś jest, ktoś jest w porządku i się normalnie zachowuje. Jeżeli ktoś się zachowuje nie tak jak trzeba, to, to nie będę, nie będę mu panował. A jeszcze jedną rzecz, pan Lesław. Ciągle, ciągle pan Lesław pisze do mnie, że kiedy oddasz mi mojego bitcoina, którego przegrałeś? Okej. Kiedyś powiedziałem, że e, czy, czy jak to było, że pan Lesław powiedział, że jest, e, stwierdził, że jest dwa razy starszy ode mnie, a ja powiedziałem, że ej, jeżeli jesteś, jeżeli jesteś, założę się o bitcoina, że nie jesteś dwa razy starszy ode mnie, a pan Lesław chce się jednak założyć. Więc jeżeli znajdzie się arbiter, sędzia, który przejmie mojego bitcoina i pana Lesława bitcoina, jeżeli znajdzie się taki arbiter, który weźmie te dwa bitcoiny i może nawet pan Lesław wyznaczyć miejsce, w którym mamy się spotkać ze swoimi dowodami, to ja tam pojadę. Jest starszy ode mnie? Mówi, że jest dwa razy starszy ode mnie, więc jeżeli jest starszy ode mnie i pokaże to na dowodzie swoim i osobiście będzie, mogę przyjechać do niego, to chętnie pokażę mu swój dowód i zabiorę mu jego bitcoina. Takie jest, takie jest moje podejście do tego, więc panie Lesławie, proszę bardzo, rękawica rzucona. Dzięki wielkie za dzisiejszy odcinek i jak zwykle do usłyszenia następnym razem.